Teraz mam ci mówić?
No, ale tylko no to nie. Kurwa, muszę włączyć ten, żeby ten nie widział. Ale znasz na pamięć? Znasz na pamięć?
No.
To czekaj. Weź.
No mówiłem ci, no bo przecież dzwoniałeś do niej.
No to kurwa.
Dobra, daj mi to od razu.
No momento.
Słucham?
No cześć, mamuś.
No cześć, a co z jakiego ty numeru mi wydzwaniasz? Co chcesz?
No bo telefon zostawiłem w łazience. Chciałem się zapytać, czy ona była już.
Nie.
A o której ma być dzwoniła?
Nie mówiła, że zadzwoni. Mówiła pierw, że o 12, a później mówiła, że ona zadzwoni, bo fachowca jakiegoś tam ma do domu do ściany.
No dobra, wiesz, no bo ja też nie wyszedłem rano, bo nie chciałem, żeby widział, jak wyglądam, nie? Dobra, za niedługo będę, na razie, pa mamuś.
Ty jesteś pojebany, ty.
Nie wiem, dobra, ty jesteś najebany, kurwa.
Ty jesteś pojebany.
Nie, najebany.
Pojebany.
Najebany.
Pojebany.
Ty już jesteś najebany.
A mówię, że jesteś pojebany.
Najebany powiedziała, nie pojebany. Pojebany to ona wie, że ja jestem, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. Ty jesteś pojebany. <laughs>
Najebany, kurwa.
Nie pojebany.
Najebany. Bo pojebany to ona dobrze wie. Ale jej chodziło o to, że jestem najebany.
<laughs>
Idę.
Śmieszne, kurwa.
Lecę.
I muszę się problemów następnych, kurwa, no wiesz. Ale ci to zajęło.
Tam.